Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy w sobie grę I Can't Find My Glasses. To jest gra flashowa chyba. <laughs> W każdym razie zaczynamy w ten oto sposób, bardzo ten, realistycznie. I oczywiście mamy problem, bo jak już wspomniałem, nie widzimy naszych, nie wiemy, gdzie są nasze okulary i jesteśmy całkowicie ślepi, bo mamy bardzo mocną wadę wzroku. Ale możemy na przykład przewracać przedmioty. Widzimy już, czymkolwiek są te przedmioty. Dobra, spróbuję jakoś skupić wzrok. O, na chwilę coś widać. Hmm. A kurczę, ale to nie jest to. Gdzie są moje okulary? <laughs> No nie, chyba szafę przewróciliśmy. <laughs> Czyli nasz, nasza osoba ogólnie rzecz biorąc bardzo się zdenerwowała <laughs> z tego powodu. Aaaa, gdzie są moje okulary? <laughs> Bardzo się zrozłościła. Teraz, teraz boję się, że po takich zniszczeniach to nasze okulary mogą być stłuczone. Moment, coś tu jest? Coś tu jest? Poczekaj, który coś naciskało, żeby ten... Sobie sprawdzić okulary? E, tylko musimy znaleźć je. Dobra, sprawdźmy jeszcze pod łóżkiem, czy przypadkiem są. <laughs> Aha, coś znalazłem! Co to jest? Czy to ma okulary? To wygląda jak, jak cegła. Można tu kucać? <laughs> Chyba nie. Kurczę, to za beznadziejny wzrok. Tak to jest, jak się jest ślepym. A, okulary chcę! O, coś tu jest, coś tu jest. Czyżby to okular słoneczny? E? Fuck yeah! Taka, taka sytuacja. <laughs> No, dobra. <laughs> Zrobiliśmy taki mały bałagan. <laughs> No, sami rozumiecie. Ciężko było znaleźć nasze <laughs> okulary. Nasz gościu się lekko <laughs> poddenerwował. A patrzcie, że drugi pokój był. Dwa! Jeszcze było kilka pokojów. A bo mi się wydaje, że to jest taka gra, minigra. <laughs> W klozecie. <laughs> Klozet rozwaliliśmy. <laughs> Mi się wydaje, że to jest taka minigra typu <laughs> rozwaliliśmy właśnie wersalkę. A, okulary gdzie są? Telewizor. <laughs> Mi się wydaje, że ogólnie to jest taka gra, że za każdym razem gdzieś indziej są okulary, więc damy może reset i spróbujemy jeszcze raz. Tak więc znowu jesteśmy całkowicie ślepi, ale też i tak. Sprawdźmy, czy na pewno pod łóżkiem którego nie ma. Nie, tutaj już widzę, że nie ma. I chodźmy tym razem może do innego pomieszczenia. A, okulary oddajcie mi moje! <laughs> Gdzie one są? Może tu, gdzieś tutaj je położyłem. <laughs> Rozwalić wszystko. A. <laughs> Może w tym, w kibelku. Aaaa, rozwalmy kibel, bo ja chcę moje okulary. Aaaa, o, momencik. To nie są moje okulary. To jest różdżka. Co tu robi różdżka? O, może tutaj jest? Nie, też nie wiem. Czemu ja nic nie widzę? Aaaa. Boże, chyba... O, o, o! Fuck yeah! Kolejna mission complete. I tak właśnie przedstawia się grę I Can't Find My Glasses. No, jak widzicie, gra wysokich lotów. Możemy sobie pochodzić po takich trzech pomieszczeniach, wszystko porozwalać i jest piekielnie ciężko. I więc, yy, cóż, Bladii poleca. <laughs> Nie no, w sumie tak, jakbym na dziesięć miał ocenić, to o, teraz mnie wzrok boli. cztery, co najwyżej cztery, naprawdę. Ale przynajmniej może mi się wyżyć, <laughs> bo jak wiemy, kiedy ktoś szuka okularów, może zrobić wszystko. To znaczy zdemolować swój pokój, <laughs> rozwalić C D S <laughs> i umywalkę i ten telewizor plazmowy, tylko po to, żeby znaleźć okulary. Tak więc cóż, zapraszam was do oglądania innych, yy, przetestujmy, w, przetestujmy sobie. Nie, nie, no jakoś tak, przetestujmy. Albo innych rodzajów testowania gier niezależnych. No a póki co, do zobaczenia.